Pierwszy sposób naszego udziału we mszy świętej da się streścić tak. Czujmy się i bądźmy naprawdę ofiarującymi. Wynika on z samej istoty mszy świętej, jako naszej ofiary oraz z obowiązku oddania Bogu najwyższego hołdu Jemu należnego. Drugi sposób łączy się jak najściślej z pierwszym sposobem, bo wynika z tych samych przesłanek, tylko że sam w sobie jest doskonalszy od pierwszego i nawet jest najdoskonalszy ze wszystkich sposobów, o których jeszcze dalej będzie mowa. Poprzednio dość obszernie przedstawiliśmy nasz obowiązek uczczenia Boga w najdoskonalszy sposób. Doszliśmy do wniosku, że Bogu należy ofiarować, poza dobrami materialnymi, przede wszystkim własne swoje serce, swoje pragnienia i myśli, swoje uczynki i cierpienia, siebie samego, a nawet swoje własne życie. W Starym Testamencie wyrażono to w ten sposób, że w miejsce życia ludzkiego ofiarowywano Bogu na przykład zwierzęta. Jednakże taka ofiara zewnętrzna nic nie znaczyła w obliczu Boga, jeżeli do niej nie przyłączyła się ofiara wewnętrzna. Jeżeli człowiek w chwili, kiedy zabijano zwierzę ofiarne, nie dorzucił ofiary wewnętrznej z całego swego jestestwa i swego życia, jeżeli nie wyrażał przynajmniej gotowości ofiarowania swojego życia. Niestety w praktyce okazało się, że często przy takich ofiarach serca ludzkie dalekie były od Boga. Stąd też słusznie Bóg skarżył się na obojętność ludzką i w proroctwie Malachiasza wyraził swoją niechęć do ofiar Starego Testamentu. Nie mam upodobania w was, mówi Pan zastępów, i daru nie przyjmę z ręki waszej. Mimo więc nadużyć dobra była idea ofiary, mianowicie, że w miejsce zwierząt ofiarnych sam człowiek powinien się ofiarować. Otóż stało się to w krwawej ofierze Pana Jezusa na krzyżu. Boski Zbawiciel sam siebie złożył w ofierze. Wszystkie dni swojego świętego żywota, a przede wszystkim własne swoje życie. Atoli Jezus złożył tę ofiarę na krzyżu nie tylko we własnym imieniu, ale również jako przedstawiciel ludzkości w jej imieniu. Stał się więc naszym ofiarującym. Stał się również i naszym darem ofiarnym, nie tylko przez to, iż jedynie swoje życie zaniósł Bogu w ofierze, ale i przez to, że złączył ze sobą całą ludzkość. Co ludzkość powinna była dać, to Pan Jezus dał w sobie. Czyli, że cała ludzkość w Jezusie i przez Jezusa oddała siebie w ofierze. Darem zatem ofiarnym jest Jezus, ale w Jezusie także ludzkość cała.
I tak jak w Starym Testamencie ludzie ofiarowali się w zwierzętach, był to sposób niedoskonały, ale innego nie mieli do dyspozycji, tak na Golgocie ludzkość ofiarowała się w doskonalszy sposób, w Jezusie, w swym reprezentancie. Ludzkość jako dar ofiarny otrzymała swoją wartość właśnie tylko w Jezusie. Jako w swoim reprezentancie, gdyż ten reprezentant był nie tylko człowiekiem, ale równocześnie Bogiem. Sama ludzkość bez Jezusa, chociażby najświętsza, nie przedstawiała przed Bogiem pełnej wartości, gdyż wartość jej była zawsze ograniczona. Dopiero w Jezusie, w którym człowieczeństwo połączyło się z bóstwem, ludzkość niejako ubóstwiła się i stała się darem ofiarnym przyjemnym Bogu. Jeżeli wówczas na Golgocie pojedynczy ludzie nie ofiarowali się Bogu, tak jak siebie samych przez Jezusa, to jednak w obiektywny sposób zostali oni ofiarowani przez ich przedstawiciela Jezusa Chrystusa. Na każdym jednak człowieku nadal spoczywa ten obowiązek, by i teraz, i w przyszłości ofiarował siebie Bogu, ale może siebie ofiarować tylko przez Jezusa i w Jezusie, jeżeli pragnie, by ta ofiara z jego własnego życia była przyjęta przez Boga. Z jednej strony, aby ludziom wszystkich czasów umożliwić, z drugiej strony, aby im ten obowiązek przypomnieć, Pan Jezus ustanowił bezkrwawą ofiarę mszy świętej. We mszy świętej Pan Jezus powtarza to samo, co uczynił był na krzyżu. W pierwszym rzędzie Pan Jezus sam siebie ofiaruje, ale w sobie na nowo też ofiaruje całą ludzkość, w szczególności zaś tych, którzy już do Niego należą. Tak jak Kościół Święty. Jezus historyczny w sobie ofiaruje również swoje ciało mistyczne. Kościół Święty jako taki, jako ten lud Boży, zanosi też siebie w ofierze na mszy świętej wespół z Jezusem, jako głównym darem ofiarnym. To, co Kościół Święty czyni w imieniu swych wiernych, to każdy poszczególny członek winien czynić sam od siebie. Stąd wynika nowy sposób uczestnictwa we mszy świętej. Mianowicie, stańmy się współofiarami, stańmy się sami darem ofiarnym. Powstaje tylko kwestia, w jaki sposób możemy stać się ofiarami. Czy tak, byśmy sami krew wylali na cześć Boga? Właściwie tak być powinno, ale praktycznie to się nie da przeprowadzić. I do pewnego stopnia jest to nawet niepotrzebne, skoro Pan Jezus, nasza głowa, w krwawy sposób ofiarował życie swoje na krzyżu.
Przypomnijmy sobie, że w Starym Testamencie ofiara zewnętrzna wymagała przede wszystkim ofiary wewnętrznej. W Nowym Testamencie tą ofiarą zewnętrzną jest wielokrotne powtarzane mistyczne zabicie Jezusa na ołtarzu. W takim razie przypadnie nam przeprowadzenie jak najdoskonalszej ofiary wewnętrznej. Pan Jezus nie od razu stanął na Golgocie, ale wiódł najpierw 33-letnie życie ofiarne. Zbawiciel siebie najpierw przygotowywał do krwawej ofiary na krzyżu. To życie ofiarne Jezusa polegało na tym, by nigdy nie szukać własnej chwały, nie zaspokoić własnej miłości, ale z poświęceniem własnego ja szukać chwały Bożej. Oczywiście, że droga to niełatwa. Codziennie zaprzeczać sobie samemu, umartwiać siebie samego, przyjmować z cierpliwością i miłością przeciwności życiowe, nie skarżyć się na własne niewygody, ale ciągle tylko myśleć o sprawach Bożych, ciągle tylko wypełniać wolę Bożą, ciągle tylko zabiegać o dobro Boga, ciągle tylko miłować Boga, nawet w cierpieniach, ciągle nawet szukać z miłością cierpień jako aktów wynagrodzenia Bogu za krzywdy wyrządzone Jego boskiej sprawiedliwości i miłości przez nasze grzechy. Zaprawdę droga to ciernista. Tego ducha ofiarnego poświęcenia się Bogu Jezus praktykował przez całe życie i codziennie był gotów z największą miłością życie ofiarować za nas. Aż przyszła godzina, w której Jezus złożył w zewnętrzny sposób swoje życie w ofierze na Górze Kalwaryjskiej. Tam dopiero dokończyła się i dopełniła ta ciągła ofiara Jezusowa. Tak i my, za przykładem boskiego Zbawiciela, mamy w sobie pielęgnować ducha ofiary. I my mamy w częstych aktach poświęcić się całkowicie Bogu. Nie szukać zaspokojenia swych egoistycznych zachcianek i pożądliwości, ale umartwiać siebie w życiu codziennym, aby tym więcej niejako miejsca zrobić w sobie dla Boga. Znosić mamy nasze codzienne krzyże z cierpliwością i miłością względem Boga. Mamy wszędzie i we wszystkim szukać chwały Bożej. Musimy starać się, aby coraz bardziej rozwijało się w nas życie Boże, co się dzieje przez pomnażanie w sobie łaski uświęcającej. Tym bardziej wtedy staje się ścisła nasza łączność z Jezusem Chrystusem, naszą głową. Kiedy my tak przygotowani stajemy przed ołtarzem, na którym składa się Najświętsza Ofiara, wówczas wraz z Chrystusem możemy i siebie złożyć w ofierze Bogu na chwałę.
Sami nic nie znaczymy, ale dopiero złączeni z Jezusem nabieramy wartości w oczach Bożych. Jakimże darem ofiarnym jesteśmy sami z siebie? Ile niewierności w naszym życiu, ile egoistycznych pragnień, ile grzesznych myśli i uczynków, a jak mało prawdziwej miłości Bożej. Ale i to trochę dobrej woli, to trochę miłości Bożej, to trochę cierpień i te kłopoty nasze i troski możemy Bogu ofiarować. I Bóg przyjmie naszą ofiarę, skoro złączymy siebie z Jezusem, skoro ofiarujemy siebie w Jezusie, w którym Bóg ma pełne swoje zadowolenie. Jeżeli więc przez 6 dni roboczych mamy znosić ciężar i upał dnia, to w pierwszym dniu tygodnia, czyli w niedzielę, idźmy złożyć Bogu ofiarę z siebie w łączności z Jezusem jako darem ofiarnym. Jakże to pocieszające dla nas, że Bóg wtedy naszą ofiarę przyjmie. Będzie to też zarazem najlepszym przygotowaniem na nowy tydzień. Pełniejszy zatem udział nasz we mszy świętej będzie, jeżeli staniemy się nie tylko ofiarującymi przez Jezusa, ale również ofiarami w Jezusie. Uczestniczymy jak najlepiej we mszy świętej, jeżeli niejako razem z Jezusem umieramy, choć wewnętrznie, jeżeli więc wyrażamy wobec Boga naszą gotowość poświęcenia nawet życia na chwałę Bożą. Czego Jezus w rzeczywisty, choć mistyczny sposób dopełnia na ołtarzu, tego my dopełnić powinniśmy co najmniej w sposób duchowy. Wszakże mówiliśmy, że w ofiarujących wewnętrzne usposobienie odpowiadać musi w zewnętrznej ofierze. Fakt, że jesteśmy ofiarami razem z Jezusem i w Jezusie, znajduje swoje potwierdzenie w liturgii mszalnej. Przy nalewaniu wody do wina Kościół Święty tak się każe modlić kapłanowi. Boże, któryś godność natury ludzkiej przedziwnie stworzył i jeszcze przedziwniej naprawił, spraw przez tę tajemnicę wody i wina, abyśmy mieli uczestnictwo w bóstwie tego, który raczył stać się uczestnikiem człowieczeństwa naszego, Jezus Chrystus. Cóż to za tajemnicze pomieszanie wina z wodą? Otóż tak wino złączyło się z wodą, tak i woda łączy się z winem. Jak bóstwo w Jezusie złączyło się z człowieczeństwem, tak też człowieczeństwo nasze niech się złączy z bóstwem. Innymi słowy, wino wyobraża bóstwo, a woda człowieczeństwo. W tej chwili niejako w kielichu Jezus złączył się z nami, a my z Jezusem. Po chwili kapłan wznosi kielich i ofiarując go Bogu powiada: Ofiarujemy Ci, Panie, kielich zbawienia, Twojej żebrząc łaskawości, aby jako wonność wdzięczna wzniósł się przed oblicze Twego boskiego majestatu za nasze i całego świata zbawienie. Amen.
Potem kapłan stawia kielich na ołtarzu, pochyla się i odmawia modlitwę, w której ofiaruje siebie i wiernych jako dar ofiarny, tak jak to czynili trzej młodzieńcy w piecu gorejącym, kiedy nie mogli złożyć innej obrzędowej ofiary. W duchu pokornych i w sercu skruszonych przyjm nas, o Panie, i niech ofiara nasza tak się dziś przed obliczem Twoim dokona, aby się podobała Tobie, Panie Boże. Sama czynność liturgiczna nalewania wody do wina oraz modlitwa liturgiczna wykazują, że i my ofiarujemy się w Jezusie jako dar ofiarny. A jeśli by ktoś pytał, czy również w hostii jesteśmy ofiarowani, niech sobie przypomni, że hostia powstaje z czystej mąki pszennej i również z wody. Tylko gdy mieszaninę wina z wodą można łatwo wykonać na ołtarzu, to przygotowanie hostii okazuje się niemożliwe na ołtarzu. Łączność naszą z Chrystusem w darach ofiarnych starochrześcijańscy pisarze wykazywali jeszcze w inny sposób. Jak wino powstaje z soku mnóstwa gron, a chleb z mąki mnóstwa ziaren, tak mnóstwo wiernych tworzy jedną całość w Jezusie. Jak bardzo więc celowo Jezus, jako dary ofiarne dla mszy świętej, wybrał chleb i wino. Czytamy w nauce 12 apostołów. Jak ten łamany chleb rozsiany był po górach, a zebrany stał się jedno, tak niech się zbierze Kościół Twój z krańców ziemi do królestwa Twego. Przy niektórych ofiarach Starego Testamentu był taki obrządek, że uczestnicy spożywali części ofiary. Znaczenie tego obrządku było takie, że ofiarujący w ten sposób identyfikowali się z darem ofiarnym. Chcieli niejako wykazać, że oni sami położyli życie w ofierze razem z zabitą ofiarą. We mszy świętej ofiarujący kapłan przyjmuje i musi przyjąć komunię świętą na znak najściślejszej łączności z ofiarowanym Jezusem. Inaczej ofiara nie byłaby dokończona. W osobie kapłana i cały Kościół tej łączności z Jezusem dokonuje. Ale i poszczególni wierni winni przystępować rzeczywiście do Komunii Świętej na tej mszy świętej, na której byli obecni. Wtedy i ich ofiara dokańcza się w całej pełni. Z Jezusem i w Jezusie, który prawdziwie w nich jest obecny, stają się ofiarami pełnowartościowymi. Tak też i u pierwszych chrześcijan w zwyczaju było, że wszyscy obecni na mszy świętej przystępowali do Komunii Świętej. Tą intencją kieruje się Kościół Święty, jeżeli i dziś zachęca wiernych do przyjmowania ciała i krwi Pana Jezusa w czasie mszy świętej. W myśl tych zasad Kościół Święty niechętnie patrzy na przyjmowanie Komunii Świętej przez wiernych poza mszą świętą, a jeżeli z ważnych powodów czyni ustępstwo dla dobra wiernych, to jednakże pragnie, by wierni komunikowali chociażby w duchowej łączności ze mszą świętą.
Komunia Święta bowiem nie jest jednostką liturgiczną dla siebie, ale jest trzecią główną częścią ofiary mszy świętej. Stąd, chociażby osobno miała się odbyć, to jednak trzeba ją rozumieć jako część mszy świętej. Kto by wcale nie komunikował podczas mszy świętej, powinien jednak duchowo przyjąć Komunię Świętą, aby choć w ten sposób połączyć siebie z darem ofiarnym, którym jest Jezus, zabity mistycznie na ołtarzu. Łącząc się z Jezusem, w Nim poniosłeś śmierć, a poniosłeś śmierć, aby wykazać, że i życie Twoje należy się Bogu. Będzie to Twoje uwielbienie Boga. Ty w Jezusie poniosłeś śmierć, bo chcesz taką Twoją śmiercią stwierdzić swoją wdzięczność dla Boga. Będzie to Twój najlepszy akt podziękowania. Ty w Jezusie poniosłeś śmierć, bo chcesz tym aktem miłości wyprosić sobie u Boga łaski. Będzie to Twoja najlepsza prośba. Ty w Jezusie poniosłeś śmierć, bo ofiarą życia chcesz Boga przebłagać za grzechy. Będzie to Twój akt przebłagania. Najpełniejszy więc udział we mszy świętej bierzemy i pełniejszego udziału być nie może, gdy stajemy się współofiarami z Jezusem. A wyrazem tego udziału jest połączenie się rzeczywiste z Jezusem w Komunii Świętej. Święty Cyprian nie waha się twierdzić, że ofiara pańska nie spełnia się z właściwym poświęceniem, jeżeli oddanie się nasze nie odpowiada cierpieniom Jezusa, to znaczy, jeżeli my nie ofiarujemy siebie samych w Jezusie.